To jest myślenie świętego Antoniego, waszego patrona. Był człowiek, który ostatecznie w życiu wybrał ubogich i ubóstwo. Wybrał. Nie? I mówię te wszystkie słowa, myślę o kardynale Konradzie, bo chyba czujecie, że to jest to, co jemu jest niesłychanie bliskie. Kardynał dzwonił do mnie dzisiaj po jedenastej i prosił, żeby was wszystkich pozdrowić. To dołączam do tego, o czym mówił ksiądz proboszcz na początku, że ksiądz kardynał Konrad nie był dzisiaj w stanie przybyć, ale myślę, że w tej chwili bardzo mocno w duchu jest z nami tutaj w tej wspólnocie modlitwy. Nie? Ale tak, to kardynał Konrad jest kimś, kto to słowo realizuje w sposób konkretny, w sposób konkretny. I to nie chodzi o to, że pomaga ubogim, tylko o to właśnie, w jaki sposób to czyni. Nie? W tamtym roku było posiedzenie synodu biskupów i był wielki temat o ubogich. Wiecie, co zrobił kardynał? Zaprosił do siebie do domu szesnastu ubogich. Podawaliśmy im obiad do stołu, dwóch kardynałów, a po jedzeniu zapytał ich: powiedzcie, powiedzcie, czego oczekujecie od Kościoła? Co Kościół może wam dać? Co byście chcieli? A oni powiedzieli tak, najpierw to mówili, że właściwie nic nie chcą, że niczego od Kościoła nie potrzebują. Ale na koniec powiedzieli, że chcą jednego, to znaczy chcą być kochani. A kardynał po tym spotkaniu i obiedzie wrócił na salę synodalną i w pierwszej wolnej chwili, kiedy można było zabierać głos z sali, się zgłosił i opowiedział całemu zgromadzeniu synodalnemu tę historię. Ale w takim przekonaniu, że, że warto było posłuchać ludzi. Żaden z nich nigdy nie był na sali synodalnej, pewnie nawet nie wiedzą, co to jest synod. Ale był człowiek, dla których ich głos był tak ważny, że wybrzmiał, nie, na synodzie biskupów. Nie tylko dlatego, że był ktoś, dla kogo ten głos był ważny. Nie? Bo widział w nich tych, którzy są przez Boga wybrani na tych bogatych we wierze i na tych, którzy miłują.